Ludzkość od wieków poszukuje sposobu na długowieczność. Zdaje się, że wśród producentów maszyn rolniczych taki patent odkryła firma Pottinger. Dowodem mogą być maszyny zielonkowe austryiackiego producenta pracujące w gospodarstwie KomRol Kobylniki. Kosiarka, zgrabiarka i przyczepa samozbierająca od wielu lat z powodzeniem pracują na tysiącach hektarów użytków zielonych. Przyczepa wielozadaniowa Jumbo 7200 została zakupiona w 2007 roku. Od samego początku maszyna była serwisowana przez autoryzowanego przedstawiciela, co niewątpliwie ma wpływ na stan maszyny. Przyczepa współpracuje z ciągnikiem Fendt 926 Vario jako przyczepa samozbierająca oraz jako przyczepa transportowa w odbiorze zielonki od sieczkarni samojezdnej. Maszyna przechodzi gruntowny przegląd przed każdym sezonem i rusza do pracy. Widoczna przyczepa Jumbo rocznie pracuje na areale o powierzchni ponad 1000 hektarów. Warto dodać, że serwisanci przy każdej wizycie przecierają oczy ze zdumienia, gdy odnotowują kolejne przebiegi widocznych maszyn. Nowa generacja przyczep Jumbo to kolejny krok w rozwoju cenionych przez użytkowników maszyn firmy Pottinger. Właścicielowi i operatorom życzymy kolejnych lat bezawaryjnej pracy widocznymi maszynami. MaszynydlafarmeraPL. Zapraszamy na nasze kolejne relacje z pola 2023.